Akcja Konspiratorze odbierz swoje świadectwo pracy jest naprawdę ogromnie ważna i ogromnie potrzebna. Myślę, że nie wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, że dokument, który można uzyskać w Urzędzie do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, to nie jest tylko dokument, który służy do przyszłej emerytury. To jest również dokument, który służy w momencie, kiedy jesteśmy zatrudnieni, do tego, żeby wliczać ten okres do okresu zatrudnienia. Czyli daje różnego rodzaju przywileje osobom, które pozostawały długi czas bez żadnego zatrudnienia. No już nie mówię oczywiście o tych względach emerytalnych, bo, bo często dla tych osób, które no, mają niedługi staż pracy, to dla nich jest to rzecz fundamentalna, bo tak naprawdę może spowodować, że ta emerytura będzie na godziwym poziomie. W tym sensie, żeby mogli chociażby zapłacić za swoje lekarstwa.
Ci, którzy walczyli o wolność, o demokrację, często płacili za to bardzo wysoką cenę. Tą ceną było złamanie karier życiowych, życia zawodowego, czy też koszty, które się wiązały z życiem rodzinnym dla tych, którzy byli w podziemiu. Nie może być sytuacji takiej, że w wolnej Polsce ci ludzie są osamotnieni, bez środków do życia, często schorowani, pozostawieni sami sobie. Jest to swego rodzaju zobowiązanie moralne dla pokolenia Solidarności, że tym, którym się udało, którzy są dzisiaj biznesmenami, politykami, świetnymi dziennikarzami, że my wszyscy musimy zrobić wszystko, żeby tym, którzy są w trudnej sytuacji, dzisiaj pomóc.
Ja myślę, że to jest dobra inicjatywa, dlatego że w ten sposób bardzo często ludzie cenni nie są wykluczeni albo że bardziej przydatni mogą być. Powinno to być traktowane nie jako jakieś zadośćuczynienie, tylko jako rzecz normalna. Rzecz, która w każdym takim cywilizowanym systemie ona istnieje. W tym kierunku powinniśmy raczej iść niż zmniejszać ilość ludzi, którzy mogą korzystać z dobrodziejstw służby zdrowia.
Mam ogromną prośbę do, do naszych koleżanek, kolegów z opozycji demokratycznej, z podziemia solidarnościowego. Zgłaszajcie się do Urzędu do Spraw Kombatantów i odbierzcie swoje świadectwo pracy. Stowarzyszenie Wolnego Słowa pomoże każdej z osób, która będzie o to się starała, żeby taki dokument uzyskać. Wierzcie, jest to ogromnie ważne dla Was, dla Waszej teraźniejszości i przyszłości. Nie obawiajcie się, jest to taki dokument, który nie wymaga żadnych wrażliwych danych czy informacji. Jest to dokument, który potwierdza Waszą działalność na rzecz niepodległego bytu państwa. Jesteśmy do Waszej dyspozycji.